Yeah!
I mam nadzieję, że tak będzie przed siedemnastą, bo już niebawem zobaczymy się właśnie na stronie Radia Kielce podczas tego finału drugiego dnia akcji naszej Choinka pod choinkę.
Na finale.
Łukasz z trąbą się pojawi. Mam nadzieję, że również będziemy odbierali od Państwa telefony, a Państwo będziecie deklarować poszczególne wartości, poszczególne kwoty, wzbogacając to nasze wspólne konto.
Wspólne dzieło, tak. Wspólne dzieło. Zbieramy na laptopy dla dzieciaków, także bardzo ważna informacja. Jest wiele dzieciaków, które po prostu nie mają takich urządzeń, a niestety te urządzenia są potrzebne w ostatnim czasie do nauki zdalnej. W związku z tym jest piękna inicjatywa Radia Kielce, także gratuluję tego, tej, tego pomysłu. I za każdym razem, kiedy coś tu się dzieje, Paweł dzwoni do GolecuOrkiestry, albo ja, albo Paweł, albo z Edytką też byliśmy raz. No, staramy się tutaj, że tak powiem, dopingować, motywować i wspierać duchem i ciałem.
Do zobaczenia w takiej...
I dobrym słowem, i, i, i oczywiście tym razem też dobrym dźwiękiem.
I do zobaczenia o szesnastej trzydzieści.
Hej, hej.